Duchami, żeby nie chodziły za tobą.
No jak widzicie, nie mam na sobie tysiąca amuletów i tak dalej. No jak się bronię? Przede wszystkim no, trzeba mieć w jakiś sposób tą silną psychikę, nie?
No to ja nie mam.
Zdarzają się sytuacje, jeżeli chodzi o przywiązanie, nękanie jakiegoś złego ducha, który za nami podąża, to nie jest tak, że w waszym domu przedmioty latają i tak dalej. To się zaczyna wasze życie jakby zmieniać na negatywne. Macie koszmary, nie układa wam się w różnych sektorach waszego życia, nie? Macie choroby, tak? I to się rzeczywiście potem jakby namnaża, nie? Więc trzeba wiedzieć, kiedy są takie sygnały ostrzegawcze, jeżeli chodzi właśnie o przywiązanie.
No ale to jest taka w sumie sytuacja, gdzie pierwszy raz jestem w takim miejscu, no i też choruję, też mam koszmary, też mam jakieś, nie wiem, nieszczęścia, no i czy ludzie sobie potem nie przypisują tego przez przypadek, że coś takiego się dzieje?
To jest tak, mówię, wszystko zależy od człowieka. Ja mówię, ja siedzę w tym już 8 lat ponad, tak? Ja mogę odczuć, kiedy coś się zmienia w moim otoczeniu, ale fakt faktem, na przestrzeni lat miałem też sytuacje dziwne w mieszkaniu, kiedy rzeczywiście jakiś przedmiot spadł. Ja tego na własne oczy nie widziałem, ale słyszałem i znalazłem przedmiot w miejscu, w którym nie powinien być, tak? Takie sytuacje też się zdarzały. Na przestrzeni lat miałem też sytuacje dziwne w mieszkaniu, kiedy rzeczywiście jakiś przedmiot spadł.
Ja chciałem przebitki porobić. Stary, nie no, to by było turbo głupie, na pewno nigdy tak nie zrobiłem, przecież tylko robią tak w horrorach, nie?
Ja tego na własne oczy nie widziałem, ale słyszałem.